Kolejną paczkę, ale tym razem zamówiona przeze mnie. Tym razem nie jest to dzieło dowcipnisia. Dobrze zabezpieczona, widzę. Raster. Jakaś drukarnia Raster, coś takiego. No, to dobrze opieczętowana. Paczka. A w środku jest coś takiego. 28,59 opłaciłem. W środku są takie mini przyłbice. Takie duże dealerki zapakowane. A trzeba sobie samemu to... O, trzeba to samemu sobie tutaj to złożyć. Teraz tak bierzemy tutaj. Wkładamy te zaczepy. Się musi pokrywać, te otworki muszą się pokrywać z tym. Teraz z tej strony wezmę, bo to musi być wygięte. Jest to takie proste. Trudno opanować. Dobra. Musi to wkurna z tego. Wycięte. Patencik musimy. Dobra, musi wejść jeszcze to. Jeszcze to musi wejść. Celuj teraz to, kurde. Dobra. Ja bym to jeszcze skleił, bo to jest takie niepewne trzymanie. Jakąś kropelką czy czymś takim. Tylko nie wiem, czy później nie uwierał ten klej, ale bym sugerował to skleić tutaj, pod spód dać klej pod te zaczepy. Zmontujemy gumki. Ja trochę je skróciłem, bo przez pomyłkę one trochę są za duże. Trzeba je skrócić. O. To trochę inaczej, kurde. Cholera. To jeszcze przechodzi, to tak w cały świat to przechodzi. Obcinane, dlatego teraz trudniej to przewlec. Dobra. Bo to powinno być jakoś chyba tak. O. Tak i dopiero ja zrobiłem tam to źle. To musi być w ten sposób.
Tak, o. Przewlekamy to i dopiero wiążemy. Dopiero wtedy wiążemy to. Ja zrobiłem to źle. Tamtą pierwszą przyłbicę trochę źle zmontowałem. O, nie wiem, czy będzie. Sobie gumki. Nie, to w pasmaterii się kupi jakąś taką gumkę. Dobra. O. Coś takiego musi być. Tutaj też. Tamtą źle wykonałem przyłbicę. Ale trudno. Moment, moment, bo żeby to też jest nie... A, dobra. Tak. O, gumka się źle wiąże. A, o. Dobra, o. Teraz zakładamy sobie. No. No, uszy tak wchodzi, ale ciasno. Dobra. Tak to ma wyglądać. O. Tak to ma na nosie wyglądać, chociaż. Się przesuwa coś, kurde. Nie, ja to chyba będę musiał to podkleić, powiem szczerze. Te zaczepy.